Y,
Siema.
Trackmania Red D piętnaście.
Trackmania Red D piętnaście.
To jest takie Audi, ale nie do końca, jakbyście
piętnaście.
A faktycznie.
zauważyli.
Nie do
Bo ma
Y,
końca.
To jest takie...
takie...
to jest takie W W.
No, takie...
W W O.
W W.
Albo V V V V.
Bo to takie niby R osiem, nie? Tylko że F dziewięć, dziewięć F.
Aha.
A tam jest faktycznie R dziewięć, no.
Dokładnie.
Ty, no ale to już jest
No.
No, ej, no czemu, ale
chamska, to już jest chamska podróba.
Flociar!
czemu?
Wow!
Co wy robicie,
Dzięki!
No i co,
O jest!
panowie?
I to, to nie skręca.
i FooRmaN, ty jesteś głupi.
Halo policja!
I jak zawsze, i jak zawsze Mati z Manoykiem
O nie, no,
No jak zawsze.
jadą naprzód.
sam
A właśnie, bo trzeba coś wyjaśnić.
Co się stało? Jakim cudem?
To, że Manoyek znalazł nową ekipę, to były żarciki.
No właśnie.
Trzeba wyjaśnić, że byłem już, e, nagrywałem już odcinek z Rezim i Pingwinem, ale nie spodobało mi się, więc wróciłem do chłopaczków.
Nawet nie wrzucisz tego na kanał pewnie, co?
Nie, ale...
Nie, nie wrzucę, no bez jaj, no. Było naprawdę tak drętwo,
O nie!
Tylko filmy z nami.
że mówię,
Właśnie.
Dokładnie.
bez Flothara to nie to
Bo z ty... A dobra, nieważne.
No, że się wyzywamy, ale to są tylko żarty.
samo jednak. Dokładnie.
Nie, bo...
O
bo...
Właśnie ludzie, bo...
Jezus, co tu się od... Janie Pawla.
Co za...
Bo wy ludzie to nie wiem, czasami mam
Ała!
No.
wrażenie, że cierpicie na jakieś takie porażenie mózgowe albo coś takiego, że wy łykacie wszystko jak takie młode
Downa.
To, tu wszystko to, nie no, dziewięćdziesiąt procent tego, co mówimy, to nie myślimy
pelikany.
To...
tak. Na przykład,
Tak.
Dokładnie.
że Manoyek jest śmieciem. Ja tak nie myślę.
Flothar, lubię cię.
My...
Albo no właśnie, jak mówimy sobie miłe rzeczy, to to też nie jest prawda.
No.
Dokładnie, nic nie jest prawdziwe.
O, ej, nie domyśliłem się.
Wow!
Mano, jak to powiedziałeś?
Ej, Mati, a masz jakieś namiary na to, że pelikany młode naprawdę tak dobrze połykają?
Yy, stary. A myślisz, że dlaczego zawsze taki zadowolony chodzę?
A co chciałeś? Chciałeś zagadać do jednego pelikanka?
To jest pierwszy. O, Ma no, Mattyniu, tryhard.
Ej, w ogóle mi się opona tak skrzywiła trochę.
No mi też!
To fajne.
Przypomina mi teraz twarz Flothara, jak tak patrzę.
Ej, no co wyzywacie Flothara? Nie, to Manojka. Ja dostawałem wiadomości, że Manojka.
Co wyzywacie Flothara?
A tył mojego samochodu przyp- przypomina mi Stephena Hawkinga, kurde.
Ej, ale nie szkalej.
Ale nie no, szanuję gościa.
Jezus, FooRmaN,
Spokój
On
ty masz
się.
jest mądry chociaż.
raka w dłoniach.
Nie, ja, ja, ja szanuję gościa,
O
Ej, co
naprawdę.
kurwa.
jest?
Ile tu jest okrążeń?
Dwa.
Dwa.
Były
O, no FooRmaN, ty
Oj, aj, aj.
siedem myśli, nie?
naprawdę jesteś jakiś upośledzony.
Ej, no bo mi człowieku skręcał, skręcał ten samochód sam przez to jebane ten
Ej, byłem pierwszy. I was
Ej.
Hawkingowe.
first and now I'm, I'm second.
Ej, też macie coś takiego, że macie czasami taki filtr czarno-biały wam się włącza na wyścigu?
E,
Wow!
nie.
Stój, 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 stój!
To musisz
No nie
Albo to mi się wydaje.
coś, musisz coś naciskać, Flo.
wierzę.
No, ja nigdy nie miałem czarno-białego filtru.
Jest jakiś taki przycisk, bo jak graliśmy w tą linię śmierci, Mati, pamiętasz?
Ale to, to jest chy, tak, ale tutaj nie działa.
A nie, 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 to jest taki, że...
A, faktycznie.
A tam, co ja, co ja będę wam tłumaczył?
A! Kurwa, znów telefon mi wibrzy podczas
Ej, nie mogę
Wibrzy!
nagrywek.
przejechać.
Nie wierzę.
A
Spoko mi przed chwilą.
Wierzę.
Okrążenie dwa...
korzystaliście z Vibro Action? To był
Jeszcze jak?
Mi przed chwilą Gali pokazywała kwejka na odcinku.
taki pas.
Pas Vibro Action, mango, coś tam, coś tam.
Pozdrawiamy.
Dokładnie.
Ej, nie, ja korzystałem kiedyś. Takie fajne bzyczki robią w brzuszku.
I co, fajne to jest?
No to takie skurcze brzucha.
No takie, no, no, ale to chyba nie działało.
I co, i potem masz najlepszy brzuch?
Ale gdzie to się wsadza?
No nie, no nigdy nie miałem lepszego brzucha.
Yy, nigdy nie miałem lepszego brzucha po Vibro Action.
Ale to się gdzieś w majtki wsadza, czy coś?
Mm, tak.
Brzuch masz w majtkach? Taki kurwa jesteś gruby?
Tacie.
Jakiś Wisa?
<laughs>
W sumie, kurwa, jakby o tym pomyśleć.
Ziomek, czy nie? <laughs> No więc...
Czy... To masz rację. O Jezu, o Jezu,
Nie no, schudłem.
A pajączek, tak samo pajączka reklamowali, nie wiem, czy
drugie okrążenie. A nie, nie.
No, pamiętam, takie, żeby się nie garbić.
kojarzycie. No, no, no nie garb się, od tego jest pajączek.
Aha, było coś takiego, faktycznie.
No, yy,
No ja kiedyś tak za...
Ej, a pamiętacie, kiedyś z T V N-a były takie, takie kurwa do
pamiętam, pamiętam. Piękne czasy. T V N-u, ty kurwa, ubeku.
T H, T H N.
naświetlania te?
To.
Co?
Rentgen.
Takie, co się naklejało na telewizor i to się naświetlało i potem nie.
A, przy kropek!
Tak, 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 tak.
Przygarnij kropka!
Kurde, kropki też były dobre.
Przygarnij kropka? A na tym to polegało?
No.
Nie, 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 nie. Znaczy, no na czym to polegało dokładnie?
Aha, na czym?
No, że on się naświetlał jakiś czas i
Na czym?
Tak.
No.
potem dowysyłałeś, dostawałeś AIDS, na przykład.
No. A, a ja pamiętam te, te takie do usuwania złych y, rzeczy i wszystkiego z twojego organizmu się
Duchów.
A
O
przyczepiało
napięty?
Takie
plastry na stopy.
kurwa!
herbatki? A, plastry na stop. No.
A nie, to był fake podobno.
No to był fake straszny.
Skarpetki też były, pamiętam.
No człowieku, wszystko jest fejkiem.
Skarpetki? Nie, i potem to takie brudne było, takie czarne.
No.
Widziałem jakiś
I tam był, był
Było, no.
test z tym.
jakiś test, jak ziomek przyklejał to na banana. I też był kurwa brudny.
Zanieczyszczony banan.
No, taki kurwa toksyczny. Pewnie na solo queue grał.
No, to, to, toksyny miało wyciągać z organizmu.
Banan z solo queue, ojej.
Kurwa, ale mi nie idzie.
No, mi też.
Dawaj, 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 Mati.
Ale mi idzie na przykład.
Dawaj, Mati.
Ej, nie, ja mam, ja
Jestem trzeci.
Ty jesteś jakiś ostatnio, kurde...
mam jakiś...
Kto?
No mistrzu.
Nine, Kaiserslautern.
Ale kto?
Niain!
To w tym momencie warto przypomnieć zwycięski skład.
Ta, Tomasz Hajto.
No właśnie, on nie będzie komentował.
Tak?
W czemu?
Eee, czego?
A co, słabo komentował?
Nie, nie, nie. Eee, Mistrzostw Świata dwa tysiące osiemnaście.
Jak to?
No
Jak to?
Jak to?
będzie Żewłakow z tym Szaranowiczem.
No...
Nie, no weź.
Czy tam Szpakowskim.
Normalnie. Hajto zarabia.
Łatwo.
To w końcu z Szaranowiczem czy Szpakowskim?
A Szaranowicz jest uczciwy.
Nie wiem, nie odróżniam ich, kurwa.
<laughs> Jedno i to samo.
Elo.
Kiedyś to był najlepszy duet, pamiętam FIFA dwa tysiące sześć, Szaranowski,
To był jedyny duet.
O Jezu.
Szaranowski.
Szaranowski.
Szaranowski, kurwa.
Szaranowski.
<laughs> Wiecie, dwóch w jednym zmieściłem, no.
Jeszcze jak?
Szpakowski i Szaranowicz. Duet Szaranowski.
Szaranowski?
To jakie jest Brangelina?
Kurwa, ale co, zła nazwa?
No nie, w sumie dobra, taka
Już nie ma.
Już była Brangelina faktycznie.
fuzja.
No tak, to wiesz, to są słynne pary, się tak łączy.
No kurde, ale ten wyścig jest upośledzony, on jest pijany.
Teraz jest
I tak nie zdążysz.
No.
Matyda.
Ja.
Ma.
Nie, dobra, to nie było w sumie takie.
Ja pierdolę.
<laughs>
Jaki rakowy jest, ani to ten samochód jest napijany.
He.
Super ramski tuchel.
Czyli z nieba do piekła?
Y, no, ej,
Yy, nie.
Tak.
patrzcie, to jest jeszcze do tych starych.
To jest piekło w
O, stare wyścigi.
Mm.
ziemi.
Ej, to nie graliśmy czasem kiedyś?
Nie,
Nie, było
Nie.
nigdy w życiu tego nie grałem.
podobne.
Czemu jest
Nie.
<laughs> Nigdy w życiu nie miałem lepszego brzucha.
deszcz? Nie, no co...
Co?
To się
What the
Ej!
stanęło.
fuck?
Jadę na dachu!
Czyli opłacało się nic
A ja pięknie.
Mati!
nie robić, ale to
To by się
Elo.
pięknie.
udało. O to...
<laughs> Manoyek!
Kurde.
No bo to łatwe.
Kurwa, M L G prawie zrobiłem.
Łatwe. Go, go
Widziałeś to, Flo?
No, ja to obserwuję cały czas.
nagrywanie, pa, chłopaki, nagrywanie, nagrywanie sobie
O kurwa.
Nie, no ja i tak jeszcze raz muszę to zobaczyć.
odpalcie.
Jeszcze jak? Ja jestem z tyłu.
Dobra. No i pyknie.
Tam, gdzie moje miejsce, kurde.
Ale, ale to będzie niesamowity skok.
Mati, widzę cię. No, to będzie jak Adam Małysz za czasów jego słynnej
Nigdy nie miałem lepszego
Ty, żebym trafił.
kariery.
skoku.
Co to było?
Wyrzuciło cię coś w powietrze?
Wow! Ej! Jesteśmy pod mapą!
O kurwa.
Aha.
Nie trafiłem w checkpoincik!
Ja też! <laughs> Ja też, Mati.
To gdzie powinno się lecieć?
No, powiem ci, że tam...
Tak na, na prawo trochę, tak?
Ej.
Ja, <laughs>
Aha. Dobra, mnie zrespiło na jakimś, w jakimś dziwnym miejscu.
Co tu się powinno zrobić? <laughs> Nie wiem.
Okej, mnie też.
Dobra, ja jestem, ja jestem
Trafiłem.
O ty kurde.
zbagowany. No, FooRmaN tak samo widzę.
Nie, nie jesteś zbagowany, ziomik.
Jak?
Ty jest, ja też jestem zbagowany.
Elo, elo, elo.
A Mati się zrespił normalnie na tym.
No, a ja po prostu...
No bo tak trzeba po prostu czekać, guys.
Aha, bo to spadniesz na dół.
No tak.
A, i tak
No tak.
Ach,
miało być?
Ale ty się...
tak miało być.
No nie, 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 my jesteśmy
Nie.
Nie, my jesteśmy na powierzchni po prostu, nie jesteśmy pod
zbagowani, chłopaki. Ta, bo ty...
No tak,
mapą.
Ale ty, Mati, się zrespiłeś na tej, na rampie
bo po, po, po.
Na rampie, a my pod rampą.
znowu. A my się, my się zrespiliśmy za rampą i spadamy na ziemię, jeździmy po, po, po
No.
O, ej, teraz się respicie po ten,
podłodze.
No bo mu musicie zaczekać, bo trafiliście w checkpoincik.
zrespcie się teraz.
Nie.
Mhm.
Ej, teraz się zrespcie, teraz jest dobrze.
Mhm.
No nie wiem, ja się respię i cały czas
Nie, nie jest dobrze, ja dalej
No,
spadam.
mam źle.
dobra, dobra.
Ja nie rozumiem tego.
Złej baletnicy to wiecie co.
Aha.
Jebany lotnik.
Dobra. Y, się zrespiłem i niby jest okej.
No Flothar, gdzie ty jesteś teraz?
Co ja mogę powiedzieć?
No nie wiem, F po prostu wcisnąłem i za którymś razem zadziałało. Że tak powiem.
No dobra, super.
Nie no, ta gra jest jakaś popsuta.
Dobra, obserwuję, kto jest biały.
Ja.
Aha.
To nie resp się po pierdoleńcu.
Kurwa, spadałem na tą ziemię już trzy razy po pierdoleńcu.
No i stój.
Ej, to jest...
No i co?
To jest poje...
No i co? No i jedź.
pojebane!
No i c...
No i jadę, no i co?
Gdzie teraz? Kuron, ja jadę za tobą.
Do checkpointa.
Aha, tu jest checkpoint?
Mam jechać do checkpointa, tak?
Mhm.
Chyba nie wiem.
Mhm.
Mogę wysiąść sobie po prostu?
<laughs> Elo, Flothar.
No nie mogę wysiąść!
No tu jest checkpoint pode mną i co teraz?
No i go zalicz.
Zablokowałem się.
Ale przecież on jest kurwa gdzieś pod mapą.
No widzę, no i co ci poradzę.
<laughs> Ja pierdolę. No to dzięki za stracone kurwa dwadzieścia minut życia.
Pomocy, Mati!
O, i teraz się zrespiłem dobrze.
No i widzisz, mówiłem, kurwa, pojedź, to nie.
Ale byłem już tam raz.
Tak, jakbyś był, to byś był.
Nie rozumiem tego. Nie warcz!
Arr! Zbugowany wyścig, daję łapkę w dół.
No dziwny taki.
Teraz mam zlecieć na dół, czy co?
Tak, zostaw.
<laughs> Tak, zostaw.
Super.
Zostaw, nie gryź.
Elo mano.
No ty co tak, Flothar, tutaj robisz?
No hejka.
Nie wiem właśnie.
Jesteś trzeci? Co ty, co ty odwaliłeś?
Nie, no jestem czwarty.
No to teraz. Tam, gdzie twoje miejsce.
Nie krzycz na mnie.
Dawaj, FooRmaN, nie pozwól im.
Kurde, jeszcze pizgłym Reaperem. Reaperem! Dobra, frajerze tam.
Dobra.
Kurwa, szkoda, że tu nie ma min zbliżeniowych, no. Bym porozstawiał kilka i byście się wściekali co chwilę.
No mano!
Dobra.
Masz za swoje śmieciu. <laughs>
Dawajcie, bijcie się!
Dawać, zwierzęta.
Jak zwierzęta.
W klatce.
Kurde. Co jest?
Kość gnojarza.
Ile zostało? Nie no, brak szans.
dziesięć sekund macie.
Nie,
Kość go!
Ale...
nie, nie ma szans, nie? Żebyśmy ukończyli.
Ale jeszcze cię wykoszę stąd.
O, jeszcze macie dwóch te, tego.
O Boże.
Do, do, do...
Nie.
Nie, nie zdążyłeś, Flo?
No nie zdążyłem, wywaliłem się.
A, bo Manoyek też przypierdzielił w krzak.
Ale deszcz cały czas pada, mogłem zmienić pogodę.
Mógłbyś. Ale nie zmienisz.
No.
Chyba wziąłem jakiś głupi kolor.
Kurwa no.
A nie.
Wallride Roller Coaster.
Zielony.
Coaster!
Roller coaster.
Roller.
Tak.
Roller coaster.
I um, w dzisiejszym odcinku
Ej!
Drill them all.
chciałbym opowiedzieć wam o firmie Kronos, która jest sponsorem obecnego odcinka. Jest prawie tak dobra jak League of Legends.
Są pierdoli?
X D D D.
Co?
Kurde, Flo zawsze gdzieś tam wylatuje.
No o co mu chodziło, ty?
No też nie wiem.
Nie wiem, najebany kurwa.
Przez chwilę myślałem, że naprawdę on coś tego.
Nie wiem, kurwa.
Ale pijany chyba.
Po wojaku. A dzisiaj widziałem wojak złoty pięćdziesiąt za pół litra.
No.
O.
No kurwa! <clears throat>
No, no powiedz to!
No powiedz to zwierzak.
No.
Bo teraz Manoyek powiedział, że ceni sobie le- dobrą zabawę.
Święty... Tak.
A no tak.
Fucking, co ja zrobiłem?
O kurde.
Zrobiłeś. Dobra, ja jadę, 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 jadę.
Nie fajnie.
Ja!
Ja do świry!
Napi... Pijany jestem! A nie, dobra.
FooRmaN, widzę cię!
Napierdolony.
Jestem, jestem nie pijany. Jadę.
FooRmaN, bo jestem za tobą!
Dałeś radę?
O coś!
Kurde, Flothar, ty śmieciu najgorszy, ty!
Bez kitu. Ja nie powiedziałem, to inny dokończył.
Kurwa.
Ojej.
Zrzuciłeś go?
No zrzuciłem!
No wypierdolił mnie w chuj!
Nie!
Ja bo nie mogę jechać, jak wy takie rzeczy robicie.
Czaisz ziomka, no ej, jadę za... Uważaj, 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 teraz zahamować! Jezu.
Ale ja mam was głośno.
Zatrzymałem się na wallride'iku.
No, ale ten wallride był przesrany, no.
Ale jak cofnę, teraz zawrócę,
Dogoniłem FooRmana, no musiałem coś zrobić.
Ale Floty,
to dojadę.
No to mogło, trzeba było
czy wypadłeś z Wallride'a, czy przyjechałeś?
No nie, no ja przyjechałem za pierwszym razem.
spaść. No nie!
No nie.
No tak!
Jak to?
Dobra, teraz powinno się udać.
Kurwa, ludzie, zostawcie łapkę w górę, żeby mi się to udało.
Za, super.
Właśnie teraz.
Ty psie! Prawie w ciebie wal... Nein! To jest jebany żart, widzieliście to? Tak się nie robi!
Co wy tam, co wy tam
Co się stało?
Co się stało?
robicie, chłopaki?
Ja walnąłem w rurę, do której
Wjechałeś mu w odbyciaka?
O nie!
się wjeżdżało.
Ale udało mi się to, co, plan co chciałem zrobić.
A co chciałeś zrobić?
No bo się zatrzymałem na środku wallride'ika. I zawróciłem sobie,
Pią się.
Wallride'ika.
rozpędziłem się i kurde, jestem.
No i elo.
Kurwa, nie, co tu się odpierdala?
A Flothar, ty jesteś pierwszy, no co ty robisz?
No nie wiem.
Czy ty trenowałeś w szkole
Tak.
Tajski boks!
Quebelkopa?
<laughs> Szkoła, szkoła Quebelkopa.
Szkoła imienia Quezala Kopa.
Q S L-a.
Kurwa, George'a Washingtona. <laughs> Donalda Trumpa w sumie obecnie.
Donalda Trumpka.
Co tu się dzieje?
No, Donalda Trumpa.
Jak to...
O nie, kolejny ten wallride jest.
No wyjebało mnie gdzieś w kosmos.
Dawaj, Mat, jeszcze nadrobi.
Jak to widziałem ten, że...
Minuta to nie tak dużo.
Orła cię.
Donald Trump, niby taki prezydent, ale jak odejmiesz mu M, to trup.
That's what she said. Słucham?
<laughs> Mówię, Donald Trump, niby prezydent, ale jak odejmiesz M, to trup.
Nie.
No, je, jedź, jedź ty wyścig.
No całkiem śmieszne bym powiedział.
Ty, jedź ten wyścig.
Zajmij się jechaniem.
Ja...
No.
No ja nie wierzę w to.
A man...
To uwierz.
O kurde, czemu wy jesteście tak
A czemu tu są dwa
Co tu się dzieje?
daleko?
okrążenia?
Ten samochód jest...
Nie wiem, co się dzieje.
Ani krzty przyczepności nie ma.
I have no fucking clue.
Ej. Aha, myślałem, że się
A chyba mi...
Tam jest kolejny wallride'ik jak coś, także...
gra popsuła.
Chyba to nie wyszło.
A faktycznie jest kolejny wallride.
A są naprawdę dwa okrążenia tutaj?
Tak.
Ja pierdolę.
Nie.
Ty, ale fajne są te wallride'iki takie kurde po, po skosie trochę.
Po skosie.
A skosie.
Tylko ja bym wolał tutaj na przykład te dwadzieścia... Ej, no dobre są te wallride'iki, kurde.
Dobrze, że nie po kepsie. <laughs>
Myślałem, że na ostatnich metrach się wyrzucę, ale jednak nie.
Żałosne.
No ja wiem.
Żałosne.
O nie, to ma dwa okrążenia, I don't like it.
No, I don't like either.
Ale ja nawet jeszcze nie ukończyłem pierwszego okrążenia, taki...
Ech. No kurwa, jestem...
No, jest na dwudziestym checkpointiku.
Jo! Ale kurde, fuks życia.
Nie wiem, gdzie tu jest.
Co tu się dzieje? Ale fajne wallride'iki, nie
Agario?
Dobra.
wallride'iki. Najgorsze, że to nie widać, co jest do przodu.
Dawaj, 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 dawaj,
No.
Ej, Flothar, to może jako, że
dawaj, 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 dawaj.
Jest.
teraz walczymy nie o punkty, a o zabawę, byś na mnie poczekał.
A czy ty byś na mnie poczekał?
Oczywiście, przyjacielu. Zwłaszcza w tym odcinku.
Czyli nie.
To jest jedyna szansa, na w której będę na was czekał. Chociaż...
Jeśli Manoyek mówi do ciebie, przyjacielu,
No
No to...
wiesz, <laughs> że robi cię w chuja.
to wiesz, że coś się dzieje. Ja bym w to nie wierzył.
Sorry,
Nie no.
Ta jebana Polska...
mano.
No nie.
A właśnie, no to może powiesz, a dobra, nieważne.
Kurwa.
Eee, jedziemy.
<laughs>
Nie wiem.
I ta cisza, nikt nie wie, czy drążyć, czy nie drążyć.
No. Nie, nie.
No. Dobra, jest drugie okrążenie jak coś.
Don't drill, my friend.
Także spokojnie.
Oj, to trzeba na całej piździe jechać, ale spaliłem.
No dlaczego ty masakerę?
Później jest takie fajne coś. Taki...
To takie, co się wjeżdża pomiędzy dwa takie ściany i takie się jedzie, takie przez
Dwa takie
Dwa
dziury takie?
Dwa
ściany.
ściany.
ściany. A dwa ściany pomiędzy nami tacy sami.
No to jest całkiem fajne, wam powiem.
Sześciany też są fajne.
Ej, to jest fajne całkiem, Flo, co mówiłeś.
Nie wiem. No fajny wyścig
No.
Nie no, fajny jest.
jest, tylko przy...
Muszę powiedzieć, że jest fajny.
Ja
Poza tym, że...
Tylko byłoby o wiele fajniejsze, gdybyś na mnie poczekał.
przepraszam Furmana.
O, dwa ściany!
Ja przepraszam Furmana za to, że go wyprzedziłem i zrzuciłem z tego.
No kurde, zepsułeś mi wyścig, ziomek.
A... A mi...
Ale to, ale w ogóle co ci odpierdoliło?
No...
Czemu mnie przepraszasz?
Ja?
Ja nie wiem, się nawet nie umiem wysłowić.
No, ja też mam dzisiaj z tym problemy.
Eee, i... Jezu.
Aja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 j!
Dzisiaj się czuję trochę tak upośledzony jak FooRmaN.
O, dwa ściany. No, bez kitu.
Ej, myślałem, że powiesz Flothar, ale tak serio.
He.
Nie, no.
Ja też myślałem, że powiesz flotar.
No.
Ale no z kogo są śmieszki, że jest upośledzony na grupce, na którą bardzo serdecznie wszystkich zapraszam w tym momencie.
Ze mnie, bo wiadomo, że to, że to żart.
Polak i Mattynia.
No.
No tak.
A z ciebie się nie śmieją.
Wypipkuję to.
No bo mnie doceniają, mnie kochają.
A z ciebie powinni, bo, bo ty masz downa. <laughs>
Nie wiem, ja, ten wyścig
Hehe.
Kto, kto puścił nitro?
jakiś jest nieudany.
Ale czemu ten wyścig? Aha, bo ma... Dobra.
Czemu wyzywasz Nitra? Bo ma piętnaście lat? Nie wiem, że to
Bo lubi w
Że
to nie było śmieszne.
dupę?
ma głos jak Manoyek?
No w sumie, kurde, pamiętam.
Ale nie pojawiały się takie komentarze.
Pamiętam te pociski.
Tak, właśnie dlatego tak mówię.
Że co, że Nitro ma głos jak Manoyek?
Ojeju!
Czy odwrotnie?
Nie, że ja mam głos jak Nitro.
A kto jest starszy?
Mm, nie wiem, wydaje mi się, że jesteśmy w jednym wieku.
Jan Paweł drugi.
A możliwe, że jesteś od niego starszy, on może być dziewięć sześć.
Nie, tak, tak mi się coś kojarzy, że on jest dziewięć pięć.
Lu- ludzie na pewno w komentarzach napiszą.
Powiedzcie nam, z którego rocznika jest Nitro?
No. Jaki ma rozmiar buta jeszcze mnie interesuje.
I penisa.
Ja i Penicha.
<laughs> Wiadomo, że tylko mnie i Furmana mogło to tak ciekawe czemu.
A, nie tylko.
O, Flo, czyżbyś na mnie poczekał?
Mm, nie.
<laughs> Flo się wypierdolił, no tak
Nie?
Na,
naprawdę.
No, wywaliłem się, no.
na, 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 na.
Nie będę ściemniał, że na ciebie czekałem.
Dobra, udało się przejechać tego wallride'a od razu, jestem z siebie dumny.
No ja też bym przejechał za pierwszym razem, gdyby nie ten śmieć
Czyli...
No nie
rudy.
Czyli jest szansa.
przejechałbyś i co ty na to?
Cały czas.
Człowieku, gdybym był pierwszy, to byś inaczej rozmawiał.
O kurde, Mano jest tutaj już. Siema, Mano.
FooRmaN, pomszczę cię.
O Jezus, dobra, zabij gnoja.
Na następ... Na następnym wallride'iku ja też go wyprzedzę.
Dobra.
Zemści mnie, znaczy pomści.
Może, może...
<laughs> Zemści mnie.
Może was dogonię jakimś cudem.
No raczej bym na to nie liczył, przyjacielu.
Ale
Licz.
Aczkolwiek fajnie byłoby cię tu zobaczyć.
czuję... Powiem tak, czuję, że to będzie re
No, bardzo fajnie.
Wow.
rekord y, pod względem czasu.
Downa.
Kurwa, co ja... Czemu ja tak powiedziałem i w tym samym momencie się wypierdoliłem? To jest już taka kolej rzeczy.
No jak?
Kurde.
Człowiek się stara tutaj przez całe życie swoje, żeby
Kolej Polska.
Spokojnie.
wszystko było dobrze, a tutaj takie rzeczy się dzieją.
Dokładnie.
Wii!
No i smutno.
Kurde, Mano! Jeszcze Mano będzie pierwszy.
No niech mu się coś stanie, no.
Co? Ej, czemu mi...
Nie, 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 mówiłem o Furmanie.
No.
Kurw!
Natura- no właśnie, widzisz? Moje życzenie się spełniło.
To może go dogonię teraz. Whee!
A wimbo, a wimbo.
A Flo jak jedzie teraz bezpiecznie, hamuje
A to jest...
O,
No na spokojnie, bo...
na zakrętach.
Furmanik!
Znaczy drugi będę, nie? Ale fajnie by było.
Furmi!
Nie, wygrasz to, bo tutaj już nie ma nawet na czym cię
Elo, elo.
A jak w ciebie wjadę niechcący i
wyprzedzić.
Jesteś pewien?
będzie powtórka z rozrywki?
Wydaje mi się, że tak.
Kurwa, prędzej wypadnę.
Chyba że uda ci się wypaść na przykład.
Prawie wypadłem właśnie.
Albo mi.
No powiem tak, nie zdziwiłbym się, gdybym
Co jest? A, dobra.
Pędząc,
wypadł.
Tak, tak powinno być.
pędząc za tobą. O kurwa.
<laughs> Dawaj FooRmaN, jadę po ciebie!
Dawaj salto!
No nie.
O, tutaj się wywaliłem wcześniej.
Go potrójne!
Także...
Tutaj się wywaliłeś?
No, tutaj się wywaliłem.
Ty jesteś jakiś...
Nine!
Jest, jest, jest! Teściowy to Marsjanie.
Wow! Jakie to jest zarąbiste.
Uuu.
Nine, kurwa.
To już się kameruje.
Nie dogonię go teraz, to jest
Jest Mati
Nas nie
Polska.
Brawo.
dogoniat.
Mm-mm.
To tam, ta...
Niech mu się coś stanie.
I...
No
Ta tu.
Jest! Wjeżdża na metę, on!
nie.
Andrzej Dudczyk.
Jak zawsze.
God damn it.
Zachłanny.
Chyba FooRmaN, tak by the way, nam się nie uda.
Jaki zachłanny. <laughs>
Go!
No, wierzę, wierzę w nasze umiejętności, możliwości,
Mo może tak być.
Co?
jednakowoż...
Oni są siedem minut przed nami. Hehehe.
To nie to, po prostu w siedem minut skończyliśmy wyścig.
Wiem, downie, kurwa. Zbejcony i pogrze...
Ale nie jesteście daleko.
Yeah!
FooRmaN chyba spadł.
Zakończę przynajmniej na trzeciej pozycji.
Ej, a wiecie, że ten od wow nie żyje już?
Zakończysz?
Tak, to już dawno.
Taką chciałem ciekawostkę.
Manoyek, najświe... najświętsze informacje.
Taką chciałem ciekawostkę z pierwszych odcinków przypomnieć.